Czy widoczna linia złożona z białych punktowych elementów odblaskowych wyznacza lewą krawędź jezdni? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, jadąc na wprost, wolno ci poruszać się bezpośrednio przy prawej krawędzi jezdni? Odpowiedź nie. Czy oznakowanie wskazuje, że droga, którą jedziesz, jest podporządkowana? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji możesz wyprzedzić pojazd z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy widoczny po lewej stronie jezdni znak zakazu zabrania ci zawracania na najbliższym skrzyżowaniu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, widząc ten znak poziomy w postaci trójkątów, masz obowiązek każdorazowego zatrzymania się przed wjazdem na drogę z pierwszeństwem? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji możesz wyprzedzać? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci zachować pięć dziesiątych metra odstępu między twoim pojazdem a wyprzedzanym rowerzystą? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, zjeżdżając z drogi do posesji, masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy z pasa ruchu, który zajmujesz, masz prawo zawrócić? Odpowiedź nie. Czy jadąc na wprost, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa nadjeżdżającemu z przeciwka pojazdowi, który skręca w lewo? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci wjechać za sygnalizator, jeżeli zatrzymanie się przed nim wymaga gwałtownego hamowania? Odpowiedź tak. Czy w tak oznakowanej zatoce możesz zatrzymać każdy pojazd w celu wysadzenia pasażera? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji wolno ci skręcić w prawo? Odpowiedź nie. Czy skręcając na tym skrzyżowaniu w lewo, zachowałeś właściwy tor jazdy?
Odpowiedź tak. Czy kierujący pojazdami w sposób właściwy umożliwili swobodny przejazd pojazdu uprzywilejowanego? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji możesz jechać na wprost dowolnym pasem ruchu, gdy w tunelu nie ma innych pojazdów? Odpowiedź nie. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz pierwszeństwo przed motocyklistą? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, na autostradzie, wolno ci kontynuować wyprzedzanie pojazdu z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić z zajmowanego pasa ruchu? Odpowiedź nie. W jaki sposób powinieneś obserwować drogę podczas jazdy w ruchu miejskim? Tak, aby uzyskać szerokie pole widzenia. Skupiając się na wąskiej przestrzeni bezpośrednio przed pojazdem. Nie zwracając uwagi na sytuację za pojazdem. Odpowiedź A. Tak, aby uzyskać szerokie pole widzenia. Kto ma obowiązek korzystania z pasów bezpieczeństwa? Tylko kierujący i pasażer siedzący na przednim siedzeniu. Kierujący i pasażer na przednim siedzeniu zawsze, a na tylnym tylko wówczas, gdy pojazd porusza się poza obszarem zabudowanym. Kierujący i wszyscy pasażerowie. Odpowiedź C. Kierujący i wszyscy pasażerowie. Która osoba ma obowiązek korzystania z pasów bezpieczeństwa? Osoba przewożona na wózku inwalidzkim. Kierujący pojazdem. Kobieta w widocznej ciąży. Odpowiedź B. Kierujący pojazdem. Na jak długo pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy za przekroczenie dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę uprawnia do kierowania pojazdem? Odpowiedź A. Przez okres dwudziestu czterech godzin od chwili zatrzymania prawa jazdy. Który z wymienionych skutków może zostać wywołany przez kontynuowanie jazdy przy świecącej się na czerwono lampce kontrolnej ciśnienia oleju silnikowego? Poważne uszkodzenie silnika. Uszkodzenie hamulców. Uszkodzenie mechanizmów przeniesienia napędu. Odpowiedź A. Poważne uszkodzenie silnika.
Jaki wpływ ma prędkość jazdy na kąt widzenia kierującego samochodem osobowym? Wraz ze wzrostem prędkości kąt widzenia zawęża się. Wraz ze wzrostem prędkości kąt widzenia rozszerza się. Nie ma żadnego wpływu. Odpowiedź A. Wraz ze wzrostem prędkości kąt widzenia zawęża się. Na czym powinna polegać prawidłowa technika jazdy w tej sytuacji drogowej? Na dobraniu odpowiedniej prędkości jazdy. Na zajmowaniu środka jezdni. Na jeździe z możliwie najniższym biegiem. Odpowiedź A. Na dobraniu odpowiedniej prędkości jazdy. Który z wymienionych elementów stanowi obowiązkowe wyposażenie każdego samochodu osobowego? Apteczka. Gaśnica. Koło zapasowe. Odpowiedź B. Gaśnica. Które z wymienionych uszkodzeń pasów bezpieczeństwa oznaczają bezwzględną konieczność wymiany pasów na nowe? Skręcenie lub zwinięcie pasów. Przetarcia, przewężenia i naderwania taśmy pasów. Trwałe zabrudzenia i plamy na taśmie pasów. Odpowiedź B. Przetarcia, przewężenia i naderwania taśmy pasów. O ile czasu starosta wydłuży okres zatrzymania prawa jazdy, jeśli zostałeś zatrzymany do kontroli, gdy prowadziłeś pojazd pomimo że wcześniej zatrzymano ci prawo jazdy na trzy miesiące za przekroczenie prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym? Odpowiedź C. O kolejne trzy miesiące. Jaki może być objaw pęknięcia przewodu hamulcowego w samochodzie osobowym? Wzrost siły hamującej przy jednostajnym naciskaniu na pedał hamulca. Niewielki lub brak oporu pedału hamulca przy jego wciskaniu. Bardzo duży opór pedału hamulca przy jego wciskaniu. Odpowiedź B. Niewielki lub brak oporu pedału hamulca przy jego wciskaniu. W jakich przypadkach organ upoważniony do kontroli drogowej może zatrzymać kierującemu pojazdem prawo jazdy? W przypadku ujawnienia czynu polegającego na przekroczeniu dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę od dozwolonej. W przypadku ujawnienia czynu polegającego na dwukrotnym przekroczeniu dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż trzydzieści kilometrów na godzinę. W przypadku ujawnienia czynu polegającego na przekroczeniu dozwolonej prędkości w obszarze zabudowanym o więcej niż trzydzieści kilometrów na godzinę.
Odpowiedź A. W przypadku ujawnienia czynu polegającego na przekroczeniu dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę od dozwolonej.